Potem wiesz, witam wszystkich. Znowu jesteśmy na lodowisku. Będziemy robić łapy.
Na lodowisku się robi nogi, nie łapy.
Jak będziesz wystawiać za siebie, to zrobić, że tak wiesz, na dwadzieścia takich tych.
Nie. W ramach lądowania, tak?
Oczywiście. Tak. Zbigniew tutaj zrobi szkolenie odpowiednie z upadania. Jako specjalista złamanej kości udowej.
Ta, ta, ta.
Tomaszu, ze swojej strony, jaki wniesiesz udział w tego spotkania?
No, to jest mój czwarty raz. Także myślę, że jestem profesjonalistą.
O.
Mój też czwarty, popatrz.
No, czyli jesteś ten, najbardziej o, o, doświadczony tutaj.
Profesjonalny.
Jesteście oboje.
Ja ostatni raz na łyżwach byłem już kiedy to było? X lat temu.
Gdzie jest właśnie, gdzie jest szefowa? Nie wiadomo.
No, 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 no.
Ale to lodowisko jest ogrzewane?
Podgrzewana murawa jest.
No wiesz, ja muszę mieć zapewnioną temperaturę jak Whitney Houston.
Nie, dzisiaj jest za zimno, żeby w biurze sobie jeździć chyba.
No, no.
No, tam wiesz. To też zależy od tego, wiesz.
Zobaczymy.
Wiesz, nie wiem.
Ile życzyłeś do pieca przed wejściem, przed wejściem na lód.
Dobra. O kur... Gdzie jest Ola? O, idzie.
Aleksandra Ły.
Łyżwiarka.
Aoła.
Oh yeah!
Ola wam zaraz pokaże tutaj, jak gwiazdy tańczą na lodzie.
Nie, ja już pokazałam, co mogłam.
trzysta sześćdziesiąt piruet do góry nogami.
Ja już wszystko pokazałam dzisiaj.
Taniec z gwizdami.
To już koniec.
No. I będzie na stanie z gwiazdami.
Piruet w miejscu. Oklaski by się należą. Już, koniec tego filmu.
Wanda jest całkiem... Dobra, dobra.
Tam masz gwiazdy.
O, patrz jaki.
Czekaj, to Michaela Jacksona zrobimy, Moonwalkera do tyłu.
Nie podpisuj się tak.
Du, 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 du. No.
No co mnie filmujesz?
Nagrałbym, ale coś jeszcze, ale ten, już dawno zdjęli tego, jak to śmiechowate, nie?
Tak?